Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Ze mną Gleba, witam bardzo serdecznie jeszcze raz, zwycięski, kurde, ale dałeś pojedynek, naprawdę.
Siemaneczko. Dziękuję. Starałem się.
Jak mogłeś?
Tak, starałem się, nie wiedziałem, że będzie tak ciężko, już takiego drugiego pojedynku nie biorę.
No nie wiedziałeś, że będzie tak ciężko z dwoma?
Nie, nie wiedziałem. Myślałem, że będzie łatwiej. Sparowałem dużo, 2 na 1, a to było ciężkie. Oni mieli plan. Wydawało się, że tego planu nie mają, ale mieli plan i realizowali go.
Ja tylko miałem takie wrażenie, właśnie Hubert teraz z nimi rozmawiał i że jedyny ich błąd, który taki największy popełnili, że nie wchodzili w ciebie razem, we dwójkę, tylko wchodzili tak naprzemiennie, ale oni podobno bali się tego twojego ciosu i że zdejmiesz jednego i będzie problem potem.
Wiesz co, ciężko jest wejść razem w jednego, bo jeden drugiemu może przeszkodzić. Myślę, że dlatego też.
Jeszcze by się siebie znokautowali, co nie?
No może tak, no nie wiem. No, fajna walka ogólnie, cieszę się bardzo.
Bardzo fajna.
Nie widziałem na oko, bo mam krwiaka w powiece i wpływa mi wokół krew, ale dałem radę.
Właśnie, jakie obrażenia? Tutaj tylko z tym okiem, czy coś jeszcze?
Taki nos, nie wiem, spuch trochę, zobaczcie. Muszę trzymać w środku papier, bo leci mi krew.
No. Który cięższy, Koziołek czy Sequento?
Nie wiem, no razem, obydwoje bili mocno i
Sequento dużo kopał, Koziołek raczej boks.
wiesz, no jeden i drugi mocny, tak ci powiem.
Ale już z takiego pojedynku mówisz, że już nie będziesz chciał. Raczej 1 na 1.
Nie, nie biorę. Teraz ława UWK i trening z owcą bokserski.
Tego się spodziewałeś? Tego się po chłopaku spodziewałeś, jak widziałeś ich wcześniejszy pojedynek 2 na 1 z Sianosem? Czy myślałeś, że jednak to będzie trochę inaczej wyglądało? Myślałeś może, że będzie łatwiej?
Ja myślałem, że będzie łatwiej, bo Seicento nie wykazywał chęci do walki na tych programach. Po prostu był takim nudziarzem, ale tu wyszedł do walki i zrobił robotę.
Bardzo duże osiągnięcie wygrać z dwoma, trzeba powiedzieć, co? No bo to jacy oni by nie byli, to jednak jest dwóch, to są cztery ręce, nie?
Ja powiem tak, no niech ktoś inny wejdzie też może i niech się sprawdzi, bo wszyscy mówili, że przegram, a wygrałem i jestem z siebie dumny. Dla rodziny to zrobiłem, dla żony, dla mojego syna, dla mojego taty, który był ze mną, dla mamy, dla braci, których pozdrawiam i dla mojej familii. Chłopaki, pozdrawiam was.
Jakbyś miał tak porównać, no bo dużo pojedynków stoczyłeś w życiu, ten pojedynek, poziom trudności bardzo wysoko, jakoś tak średnio na przestrzeni twoich wszystkich pojedynków, czy raczej w niższej półce?
To jest najcięższy pojedynek w karierze, bo wiesz, chciałem uderzyć jednego, a drugi zaskakiwał i trafiał mnie w ten nos i dlatego tak wyglądam.
Najtrudniejszy pod względem koncentracji na pewno, co nie?
Koncentrację miałem, bo gdybym nie miał, to bym przegrał. Koncentracja była, ale no ciężka, ciężka walka, nie ma co gadać. Chłopaki, szacunek dla chłopaków.
Był moment zwątpienia w tym pojedynku, no bo tam jednak był moment, gdzie naprawdę chłopaki szarżowali na ciebie bardzo mocno.
Nie było momentu zwątpienia. Z tyłu głowy jest przyszłość mojej rodziny i to, że tą walką otworzyłem sobie nowe drzwi.
No ale już tak jak mówisz, pojedynków 2 na 1 na razie dziękujemy, pojedynki 1 na 1.
Nie, nie biorę, nie.
Widziałem, że teraz Michałowi gratulowałeś, tutaj stoi obok nas pojedynku. Podobał ci się pojedynek? Oglądałeś?
Wiesz co, dowiedziałem się, że wygrał, dlatego mu gratuluję. Chciałem, żeby wygrał lepszy. Z Kamilem rozmawiam, z Michałem. No i wygrał Michał, to gratuluję mu, ale Kamilowi też pogratuluję, bo trzeba, żeby wejść do walki, do klatki, to trzeba mieć jaja.
Mhm. Michał, teraz będziesz celował w Michała? Czy masz kogoś innego na oku?
Wiesz co? Wiesz co, nie mam, no tak jak mówię, skupiam się teraz na ławie UWK i chcę trening z owcą, bo zawsze mówił, że jest moim fanem na gołe pięści, jak się biłem, gadałem z nim na Narodowym, że może mnie zaproszą, a później będziemy myśleć.
Mhm. Ale jeszcze nie dostałeś zaproszenia, jeszcze liczysz na zaproszenie, tak?
Liczę na zaproszenie, jestem w ekipie WK, współpracuję z nimi, także mam nadzieję, że teraz nagramy odcinek.
Myślisz, że ile byś wycisnął?
Wiesz co, kiedyś max 210 na klatkę.
No to dużo, dużo. A teraz?
Ale to było 15 kilo temu, teraz nie wiem. 160, 150, jakbym się przygotował.
Mhm.
A.
No to tam byś mógł być wysoko chyba, co?
Myślę, że tak, ale jakbym się przygotował miesiąc, dwa, to dużo bym wycisnął.
Słuchaj, Gleba, ten pojedynek na pewno dużo ci dał pod względem następnych pojedynków, no bo wygrać z dwoma, no to potem można mierzyć wysoko, ale ty ogólnie jesteś chyba największym zwycięzcą na tej gali, co? Można powiedzieć i medialnie, i właśnie tutaj sportowo.
Wiesz co, przed Fame 26 nie miałem takiej okazji, bo nie wiedziałem, że będę walczył. A jestem kreatywnym chłopakiem, mam grupkę kolegów, znajomych, którzy mi pomagają też. No i performersy były przygotowane na każdy program, a walka to wisienka na torcie. Postawiłem kropkę nad i. No i co? I teraz czekam na kolejne walki. Mam nadzieję, że federacja doceni. Ja tej federacji Fame MMA bardzo dziękuję, że dała mi kolejną szansę i myślę, że ją wykorzystałem.
Mhm. No na pewno, to trzeba przyznać, że wykorzystałeś największy wygrany chyba gali.
Dziękuję bardzo.
Ale widzisz, teraz najważniejsze jest to, żeby to wszystko szło dalej, do góry, albo chociaż na tym samym poziomie, żeby nie szło w dół. Masz już plan na dalsze jakieś performance, na dalsze dobre pojedynki, no bo też jest ważne, żeby te zwieńczenie tego wszystkiego na konferencji było w klatce, nie?
Słuchaj, pojedynek z Pawłem Tyburskim w K1, ze względu na to, że nagrał mi taką głosówkę i mówił, że mi główkę może obić.
O. Tak?
Tak, i jeszcze Zadyma Gromadzki, jeśli dostanie tutaj szansę, to zawalczę z nim w boksie, bo 3 miesiące temu trochę chyba wypił, ale też nie wiem, bo jak po trzeźwo się z nim gada, to potrafi też dziwnie mówić i nie wiem, czy był pijany, czy trzeźwy. No i mówił, że chce ze mną walczyć.
Ale też tam coś mocniej pocisnął, czy?
No, dał komentarz, a później go usunął.
A, dobra, okej, to zapamiętam.
No, tak.
A jeżeli chodzi o Pawła, to jakąś głosówkę ci wysłał, tak?
No wysłał, potem jak no powiedział, że łeb może mi obić, widzi, że jestem rozbity w walce z Głowackim.
I co tam było?
Także jeśli będzie miał ochotę, to zawalczymy. Sportowa walka.
Miałem z nim szatnię, ale nie spouchwalałem się, bo ja tu kolegów nie szukam. Ja tu przyjechałem do pracy.
Mhm. No ale to tak, kurde, Paweł ostatnio mówi, że miłosierny, że tam jakieś nawrócenie, chodzi tam chyba do psychologa, czy coś zmienił głowę, a takie głosówki ci wysyła?
To było 2 miesiące temu, 3?
A to jeszcze chyba tam przed chyba.
No, tak, to jeszcze przed chyba jego metamorfozą.
A ten pojedynek jakbyś oceniał? Dużym byś był faworytem w tym pojedynku z Pawłem?
Nie wiem, każdy ma równe szanse. Mamy dwie ręce, dwie nogi. Fajna walka.
No Paweł taki typowy freak, nie? Ale ty freak jednak z takim potencjałem, zawsze się mówiło o nim.
Tak, Freak z potencjałem, walczy dobrze w K1, ja jestem pięściarzem, ale też próbuję stawiać kroki i jak widać udaje mi się w K1 dobrze walczyć.
A dzisiaj jak oceniasz pojedynek jego z Marcinem? Myślisz, że kto wygra na tym puncherze?
Ciężka walka, bo to jest na wózkach, nie wiem.
Mhm.
Nie wiem, ja naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia. Życzę im obu powodzenia, ja bardziej lubię się z Wrzoskiem, ale no niech wygra lepszy, jestem team Wrzosek, bo jak powiedziałem raz, to drugi raz to samo muszę powiedzieć.
Mhm. Najbliższe plany teraz jakie? Będziesz chciał wrócić bardzo szybko, jakaś regeneracja szybka, tydzień wakacji i na trening, na salę i powrót, czy jak ty to widzisz?
Tak jak mówiłem, już ława UWK, trening bokserski z owcą i myślę, że coś jeszcze przed wakacjami, które mam zaplanowane w maju, chciałbym stoczyć pojedynek jeszcze jeden.
A jeżeli chodzi o Gromdę?
Nie walczę już w Gromdzie.
Już nie.
Nie.
A, okej. Dobra, to dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.